Rakowiska to niewielka miejscowość pod Białą Podlaską. Spokojna, cicha, taka, w której nic się nie dzieje i właśnie dlatego ludzie czują się tam bezpiecznie. W jednym z nowych domów mieszkali Agnieszka i Jerzy Niedźwiedziowie razem z synem Kamilem. Ona była nauczycielką, on pułkownikiem Straży Granicznej. Normalne życie, zwyczajne problemy, żadnych dramatów. Kamil był spokojnym chłopakiem, raczej zamkniętym w sobie, dobrze ocenianym w szkole, nie narzucającym się nauczycielom ani kolegom. Nikt nie przypuszczał, że to właśnie on stanie się bohaterem jednej z najbardziej wstrząsających spraw kryminalnych w Polsce. Wszystko zaczęło się latem 2014 roku, kiedy Kamil poznał Zuzannę Maksymiuk. Rówieśniczka, uczennica innego liceum, dziewczyna, która wyraźnie odstawała od reszty. Pisała wiersze, pozowała do mrocznych zdjęć, mówiła o sztuce, pogardzie dla przeciętności i o tym, że świat jest pełen ludzi, którymi gardzi. Dla Kamila była kimś zupełnie innym niż wszyscy, których znał wcześniej. Z czasem zaczął się zmieniać. Coraz częściej wagarował, odsuwał się od rodziców, całe dnie spędzał tylko z nią. Agnieszka i Jerzy widzieli, że tracą syna. Byli przekonani, że Zuzanna ma na niego zły wpływ i zaczęli otwarcie się temu sprzeciwiać. Ten sprzeciw stał się iskrą. Zuzanna i Kamil coraz więcej czasu spędzali razem, oglądając brutalne filmy American Psycho, Urodzonych morderców, kino pełne przemocy, chłodnej estetyki i pozornego dystansu do zła. Początkowo to były rozmowy, żarty, prowokacje. Aż w pewnym momencie padło zdanie, które przestało być żartem. Rodzice Kamila zaczęli być przedstawiani nie jako ludzie, ale jako przeszkoda. Coś, co trzeba usunąć. Plan rodził się powoli, ale konsekwentnie. Zadbali o alibi. Wyjazd do Krakowa, wieczór literacki Zuzanny, ludzie, którzy mieli ich widzieć. Świadkowie, zdjęcia, dowody obecności. 12 grudnia 2014 roku wyruszyli w drogę. Jednak w pewnym momencie Zuzanna oznajmiła, że zapomniała laptopa i muszą wrócić. Wysiedli niedaleko domu rodziców Kamila, przebrali się, założyli rękawiczki, zdjęli buty. Była noc, około 2:00 nad ranem. Rodzice spali. To, co wydarzyło się w środku, było brutalne i chaotyczne. Próby obrony, ucieczka, krzyk, krew. Syn zaatakował własnych rodziców razem z dziewczyną, którą uważał za najbliższą osobę na świecie. Gdy wszystko się skończyło, wyszli z domu i wrócili do samochodu, który zawiózł ich z powrotem do Krakowa. W trakcie jazdy Zuzanna opowiadała znajomym, co zrobili.
Jakby to była historia, a nie rzeczywistość. Nad ranem sąsiad zauważył otwarte drzwi i ślady krwi. Policja szybko zrozumiała, że to nie było włamanie. Funkcjonariusze mówili później, że nigdy wcześniej nie widzieli tak krwawego miejsca zbrodni. Kamil i Zuzanna zostali zatrzymani jeszcze tego samego dnia. Przyznali się. Opisali wszystko bez wahania. Proces ruszył w 2015 roku i przyciągnął uwagę całej Polski. Padały pytania o manipulację, o wpływ Zuzanny, o to, gdzie kończy się podatność, a zaczyna odpowiedzialność. Ostatecznie sąd skazał ich na 25 lat więzienia z możliwością warunkowego zwolnienia po 20 latach. Kamil stracił także prawo do dziedziczenia po rodzicach. Prokuratura domagała się dożywocia, ale Sąd Najwyższy nie zgodził się na zaostrzenie kary. W więzieniu Kamil mówił o poczuciu winy i żalu. Zuzanna wyraziła skruchę znacznie później. W 2016 roku wygrała konkurs literacki dla osadzonych. Dla wielu osób był to symbol tej sprawy, poezja, sztuka i skrajna przemoc w jednej historii. Rakowiska na długo zapisały się w zbiorowej świadomości. Stały się ostrzeżeniem, przykładem tego, jak cienka bywa granica między fascynacją a zbrodnią. Jak łatwo można przestać widzieć w drugim człowieku rodzica, a zacząć widzieć problem do rozwiązania. I jak niepozorne, ciche miejsce może stać się tłem dla tragedii, która na zawsze zmienia wszystko. Rakowiska to miejsce, które dziś wygląda zwyczajnie, ale ta historia przypomina, że zło nie zawsze przychodzi z zewnątrz, czasem rodzi się bardzo blisko. Wyrok zapadł, ale pytania wciąż pozostają. Jeśli ten odcinek skłonił Was do refleksji, podzielcie się swoją opinią w komentarzach. Dajcie znać, co myślicie o tej sprawie i jakie historie chcielibyście usłyszeć w kolejnych odcinkach. Wasze głosy naprawdę mają znaczenie. Dziękuję za wysłuchanie i do usłyszenia.